Dla niektórych rodzin szampon, pasta do zębów, a nawet ręcznik to luksus. Tak wynika z obserwacji pracowników socjalnych. Dlatego Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej postanowił włączyć się do ogólnopolskiej akcji Stowarzyszenia Piękne Anioły i zbiera środki higieny osobistej dla najbardziej potrzebujących.
Zaniedbywanie higieny osobistej stanowi poważne zagrożenie dla zdrowia dzieci. Ponadto czystość świadczy o kulturze człowieka. Dlatego czasami zaniedbane dzieci odtrącane są przez grupę rówieśników. Ale dla niektórych systematyczne dbanie o higienę osobistą jest zwyczajnie niemożliwe.
Dzieci w domu dziecka, kiedy mają zabezpieczone wszystko, odpowiednie środki czystości, były czyściutkie, zadbane. Natomiast te dzieci ze świetlicy socjoterapeutycznej, one też były czyste. Tylko moim zdaniem ich rzeczy były wyprane w samej wodzie. Na ich twarzach nie było widać, że to jest wypielęgnowana twarz.
Aby umożliwić potrzebującym dzieciom dostęp do najbardziej podstawowych środków czystości, kaliski mops włączył się do akcji Czysty Aniołek, którego ambasadorem jest Anna Czartoryska-Niemczycka, a honorowy patronat nad akcją objął Rzecznik Praw Dziecka Marek Michalak.
Te dzieci naprawdę y, potrzeba ich i uczyć higieny, ale przede wszystkim im dać tych środków. Są to rzeczy drogie. I jeżeli matka, która, w której rodzinie jest ubóstwo, ma wybierać między chlebem a pastą do zębów, wybiera chleb.
Ręczniki, szampony i proszki do prania przyjmowane będą od dwunastego do szesnastego maja w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej przy ulicy Granicznej. Do akcji może przyłączyć się każdy, przynosząc chociaż jeden artykuł albo organizując zbiórkę w szkole, pracy czy podczas domowej uroczystości.